Sprawdź super ofertę w składach budowlanych Wesołek. Szeroki wybór kostki brukowej renomowanej firmy Drogbruk. Przy zakupie kostki projekt gratis. O szczegóły zapytaj sprzedawcę. Materiały budowlane Wesołek. Od fundamentów po dach.
Inny, bo dziwnie się zachowuje, bo nie nadąża za resztą, bo jeździ na wózku. Często odrzucany przez grupę, nierozumiany przez nauczycieli, niejako zostaje wyłączony z normalnego toku edukacji. Wszyscy widzą tylko jego trudności, a nie potencjał. Tworzą się bariery, ograniczenia. Takie problemy mogą dotyczyć nawet co trzeciego ucznia w Polsce.
Naprzeciw wychodzi edukacja włączająca. Poprzez konsultacje z nauczycielami, rodzicami oraz szkolenia, warsztaty i innowacyjne zajęcia w grupie zróżnicowanej, a także umożliwienie korzystania ze specjalistycznego sprzętu, pomagamy włączać w system zagrożonych wykluczeniem uczniów.
Tym właśnie zajmuje się specjalistyczne Centrum Wspierające Edukację Włączającą w Kaliszu. To pilotażowa, jedyna taka placówka w województwie, a jej prowadzenie powierzono Szkole Podstawowej Specjalnej nr 19 w Kaliszu. Na ten cel miasto Kalisz pozyskało ponad 1 288 000 złotych grantu z Ministerstwa Edukacji. Wsparciem centrum objęto 9 placówek z Kalisza i powiatu kaliskiego, przedszkole, szkoły podstawowe i ponadpodstawowe. To swoisty transfer wiedzy i umiejętności z placówki specjalnej do ogólnodostępnych, bo każdy uczeń jest ważny.
Cisza, spokój, profesjonalna opieka, bezpieczeństwo, szacunek, prywatność. Pełen ciepła dom. Nowe miejsce dla osób starszych, z niepełnosprawnościami i przewlekle chorych w Kaliszu. Poznaj apartamenty Szczęśliwy Senior przy ulicy Częstochowskiej. Piękne, komfortowe pokoje jedno- lub dwuosobowe, w tym pokoje z tarasem, każdy z własną łazienką. Całodobowa opieka wykwalifikowanego zespołu. Tu pracują ludzie z pasją i otwartym sercem. Do dyspozycji są lekarze specjaliści i poradnie znajdującego się tuż obok szpitala Kalmedica. Indywidualne zajęcia rehabilitacyjne, nowoczesny sprzęt do usprawniania i lepszej kondycji, własny basen do zajęć w wodzie i rekreacji, a nawet kriokomora. 5 posiłków dziennie przygotowywanych codziennie na miejscu. Dostosujemy dietę do Twoich upodobań i wskazań medycznych. Wiele miejsc do spotkań z rodziną, bliskimi i znajomymi. Zapraszaj gości, świętuj z nimi ważne dla Ciebie wydarzenia. W obiekcie znajduje się również kaplica.
Tutaj to Ty decydujesz, jak chcesz spędzać czas. Pomożemy Ci w realizacji Twoich pasji. Nowoczesny system przywołania. Jeden przycisk i jesteśmy przy Tobie. Nasze apartamenty mogą stać się Twoim domem, ale równie dobrze hotelem czy sanatorium. Oferujemy pobyty stałe. Nasz kompleks stanie się Twoim domem. Pobyty czasowe. Zaopiekujemy się Twoimi bliskimi, kiedy Ty nie możesz. Pobyty sanatoryjne. Podreperuj swoje zdrowie po pobycie w szpitalu czy operacji lub oderwij się od codziennych obowiązków. My o Ciebie zadbamy. Zapraszamy do kontaktu. Apartamenty Szczęśliwy Senior, ulica Częstochowska 71-75. Numer telefonu 577 710 892.
Jest piątek, 23 września. Tobiasz Karkowski, dzień dobry. Zapraszam na wiadomości z Kalisza i regionu. Oto skrót informacji. Kiedy wypłata dodatku węglowego? W Kaliszu można już składać wnioski na inne paliwa. Tragedia na Krajowej Jedenastce. Zginął emerytowany strażak, jego rodzina trafiła do szpitala. Barczatka Sosnówki zaatakowała lasy w powiecie kaliskim. Chwilę grozy na szałe płonął dom jednorodzinny. Młody kaliszanin Mateusz mistrzem Polski w kulturystyce. Zapraszamy na festyn przy baszcie Dorotce. W kilku miastach w Polsce dziś ruszyły wypłaty dodatku węglowego. Jednak jest problem, bo samorządy od wojewodów dostają jak na razie mniejsze kwoty niż wynika to z liczby złożonych wniosków. Jak jest w Kaliszu?
Wnioski o przyznanie tzw. dodatku węglowego, czyli o 3000 zł wsparcia, można było składać od połowy sierpnia. I od pierwszych dni chętnych było sporo.
Wstępną informację, jaką uzyskałam od Wydziału Środowiska tutaj Urzędu Miasta Kalisza, to może być nawet około 4000 wniosków.
Zainteresowanie przerosło jednak szacunki. Do tej pory złożono już blisko 7000 wniosków. Kiedy ruszą wypłaty? Miasto na najbliższej czwartkowej sesji Rady Miasta musi formalnie zatwierdzić realizację dodatku węglowego. Pierwsze przelewy urząd wykona zatem za tydzień, 30 września.
Na ten moment miasto na wypłatę dodatków węglowych otrzymało od rządu 5,5 miliona złotych. To 42% całej potrzebnej sumy. Rząd zapewnia, że pieniędzy nie zabraknie i będzie je przekazywał samorządom w transzach. Każdy pozytywnie rozpatrzony wniosek będzie skutkował wypłatą 3000 złotych. Co ważne, w urzędzie przy Kościuszki już można pobrać i składać wnioski o pieniądze na ogrzewanie innym rodzajem paliwa niż węgiel. Zgodnie z nowym prawem pomoc finansową otrzymają gospodarstwa domowe, w których głównym źródłem ciepła jest pelet drzewny, drewno kawałkowe, skroplony gaz LPG lub olej opałowy. Pieniądze przysługują wyłącznie na jedno źródło ciepła wskazane w zgłoszeniu do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków jako główne. A oto kwoty, które można otrzymać. 3000 zł na kocioł na paliwo stałe zasilany peletem drzewnym albo innym rodzajem biomasy, 2000 zł na olej opałowy, 1000 zł drewno kawałkowe, 500 zł LPG. Pomoc otrzymają także tak zwani odbiorcy wrażliwi, szkoły, przedszkola, instytucje społeczne, ośrodki kultury. Będzie im przysługiwało pokrycie do 40% wzrostu kosztów ogrzewania na sezon.
Tragiczny w skutkach wypadek na drodze krajowej nr 11. W Ostrzeszowie czołowo zderzył się samochód osobowy z ciężarowym. W wyniku tego zdarzenia kierujący osobówką emerytowany strażak poniósł śmierć na miejscu, natomiast pasażerki pojazdu zostały przetransportowane do szpitala w Ostrowie.
Do tragicznego zdarzenia doszło w czwartek 22 września po godzinie 6 rano. Na Krajowej 11 w Ostrzeszowie w rejonie ulicy Dębowej czołowo zderzyły się dwa pojazdy, osobowy Ford i ciężarowe Volvo. W zdarzeniu ucierpiały trzy osoby.
Kierujący samochodem osobowym marki Ford, 54-letni mieszkaniec gminy Ostrzeszów, jadąc wraz z dwoma pasażerkami z nieustalonej dotąd przyczyny zjechał na przeciwległy pas ruchu i czołowo zderzył się z samochodem ciężarowym marki Volvo wraz z naczepą, którym kierował 58-letni mieszkaniec Koźmina Wielkopolskiego, przekazała ostrzeszowska komenda policji.
54-letni mężczyzna, emerytowany strażak, zginął na miejscu. Pasażerki samochodu, żona 54-latka i 20-letnia córka trafiły do szpitala w Ostrowie Wielkopolskim. Interweniowały trzy zastępy Straży Pożarnej, Pogotowie Ratunkowe i policja. Ruch w miejscu zdarzenia przez kilka godzin był utrudniony i tworzyły się olbrzymie korki. Sprawą zajmuje się policja pod nadzorem prokuratury.
Policja podczas kontroli drogowej może przeprowadzić badanie trzeźwości kierowcy w każdej sytuacji i bez podania przyczyny. Tak miało być i w tym przypadku, kiedy kaliscy funkcjonariusze w środowy poranek patrolowali rejon ulicy Łódzkiej.
Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego zatrzymali do kontroli drogowej kierującego Audi mężczyznę. 41-latek został poddany badaniu stanu trzeźwości. Jak wykazało badanie, mężczyzna miał w organizmie ponad promil alkoholu. Podczas dalszych czynności okazało się, że to funkcjonariusz garnizonu łódzkiego. Informacja o całym zdarzeniu została przekazana przełożonym funkcjonariusza.
Funkcjonariusz nie był wówczas na służbie, jednak 41-latkowi nie pomogło okazanie kolegom po fachu swojej odznaki. Mężczyźnie zatrzymano uprawnienia do kierowania. Do tej sprawy ustosunkowała się także Komenda Wojewódzka Policji w Łodzi. Policjant został zawieszony w czynnościach służbowych, wszczęto postępowanie dyscyplinarne oraz administracyjne w kierunku wydalenia ze służby, informuje młodszy inspektor Joanna Kącka, rzecznik prasowy komendanta wojewódzkiego Policji w Łodzi. Mężczyzna za swoje przewinienie stanie przed sądem. Za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości grozi mu do 2 lat pozbawienia wolności.
Nadleśnictwo Kalisz poinformowało, że w lasach pojawił się owad barczatka sosnówki. W związku z jego masowym wystąpieniem przeprowadzane są lotnicze zabiegi ochronne w najbardziej zagrożonych drzewostanach. Do zabiegu zakwalifikowano leśne oddziały na terenie leśnictwa Kazala, niedaleko Mycielina.
Na terenie nadleśnictwa Kazala, niedaleko Mycielina, stwierdzono występowanie owada barczatka sosnówka w stopniu zagrażającym drzewostanom. Postać dorosła to motyl o rozpiętości skrzydeł do 9 cm. To jeden z groźniejszych w Polsce szkodników liściożernych sosny pospolitej. Szkodliwość barczatki wynika z biologii gatunku, w szczególności ze skłonności do dwukrotnego w ciągu roku odbywania żeru. Z tego względu nadleśnictwo przeprowadza zabiegi zwalczania szkodnika. Do 30 września włącznie drzewostany położone na terenie leśnictwa Kazala, to jest oddziały od 49 do 52, część oddziału 60 oraz tereny od 61 do 63 oddziału objęte są lotniczymi zabiegami ochronnymi. Do lotniczego oprysku chemicznego wyznaczonych zostało ponad 200 hektarów powierzchni lasu. W tym czasie obowiązuje całkowity zakaz wstępu do objętych opryskami drzewostanów. Tereny te są oznakowane za pomocą żółtych tablic informacyjnych.
Wyglądało groźnie, na szczęście sytuację udało się szybko opanować. W czwartek po południu doszło do pożaru dachu jednorodzinnego domu w miejscowości Szałe. Na dachu znajdowały się panele fotowoltaiczne.
Służby zgłoszenie o zdarzeniu odebrały około godziny 14 przy ulicy Zielonej w Szałe w gminie Opatówek doszło do pożaru dachu jednego z domów. Na miejsce skierowano 9 zastępów Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej, w tym grupę operacyjną komendanta miejskiego z jego osobą na czele.
No, po przyjeździe na miejsce zastaliśmy faktycznie rozwinięty pożar dachu. Bardzo szybko udało nam się wstępnie zlokalizować pożar. Natomiast w tej chwili trwa częściowa rozbiórka dachu i dogaszanie ewentualnych zarzewi. Na tą chwilę przyczyny pożaru nie są ustalone.
W zdarzeniu nikt nie ucierpiał, sprawę wyjaśni biegły z zakresu pożarnictwa.
Kaliszanin Mateusz Wojciechowski został mistrzem Polski juniorów w kulturystyce. Podczas zawodów, które odbyły się w Warszawie, wywalczył nie tylko najwyższy tytuł, ale także inne liczne nagrody. Jaką drogę trzeba przejść, by osiągnąć taką sylwetkę? O to zapytał Mikołaj Pituch.
Młody sportsmen zaczynał uprawiać sport w wieku 6 lat. Początkowo próbował swoich sił w piłce nożnej, jednak z wiekiem i uciążliwymi kontuzjami odkrył, że siłownia to jego największa pasja. Jednak kult idealnej sylwetki wiąże się z wieloma wyrzeczeniami.
Sam trening na siłowni zacząłem, gdy miałem 15-16 lat, bo sportem zajmuję się od 6 roku życia, była to wiadomo jak u każdego piłka nożna, ale tak jak mówię, stricte siłownia w wieku 16 lat, a już pełne zaangażowanie takie od 3-4 lat jest to dopięta dieta, bez powiedzmy żadnych odstępstw większych, wiadomo jakieś święta i tak dalej to człowiek sobie podje, ale bez żadnych większych odstępstw, treningi 5-6 razy w tygodniu, do tego trening cardio, no i tutaj najważniejsza też jest regeneracja, czyli odpowiedni sen, nie imprezowanie, nie spożywanie żadnych używek, alkoholu i tak dalej.
W trakcie tak ciężkiego cyklu treningowego u wielu sportowców pojawia się moment, gdzie energia i moc zaczyna spadać, a nawet czasami przychodzi zwątpienie.
A w momentach, kiedy gdzieś tam tej siły brakuje, tej motywacji brakuje, jak sobie z tym poradzić, żeby jednak nie wypaść z tego cyklu?
Żeby nie wypaść, może przede wszystkim pomyśleć sobie, ile czasu już poświęciliśmy na dojście do momentu, w którym jesteśmy. No ja w momentach braku siły nadrabiam kawą, no ale to chyba jak każdy. Ale tak jak mówię, no najważniejsze jest, żeby uświadomić sobie, ile już poświęciliśmy i zastanowić się, czy warto jest po prostu, jakby to nazwać, zmarnować ten poświęcony czas.
Ostatnie sukcesy były największymi osiągnięciami w karierze Mateusza. Zdobywał kolejno pierwsze miejsce w kulturystyce juniorów, pierwsze miejsce w Classic Physique juniorów i drugie miejsce w Classic Physique Beginners. A jak przebiegały przygotowania?
Same przygotowania, no to wiadomo, to jest kilka lat budowania masy mięśniowej, przygotowania swojego ciała, ale odtłuszczenie ciała i odwodnienie to jest proces 20-tygodniowy w moim przypadku. I tutaj już mamy co do grama policzoną sól, co do mililitra policzoną wodę.
I kalorie wiadomo już tutaj bez żadnych odstępstw. Wszystko musi być stricte. Zakładamy sobie 15-20 produktów, które nam nie szkodzą, które się łatwo trawią. I tutaj mamy proces zaplanowany na 20 tygodni przed takim startem. I trening to jest, tak uściślając, 5 razy w tygodniu trening siłowy, 7 razy w tygodniu trening cardio plus brzucha, czyli łącznie jest to 12, 14, maksymalnie do 15 jednostek treningowych w tygodniu. 1 do 2 do 3 razy dziennie.
Jednym z najistotniejszych elementów procesu treningowego jest stała komunikacja ze swoim trenerem, który może obiektywnie określić stan formy na dany moment.
Jak ważny jest tutaj kontakt z jakimiś specjalistami, którzy pomagają utrzymać dobrą formę i gdzieś tam to zdrowie na umyśle?
No tutaj kontakt jest bardzo ważny. Ja mam nad sobą swojego, powiedzmy takiego trenera, mentora, z którym codziennie mogę się skontaktować, podesłać mu swoje zdjęcia, zapytać, czy robię dobrze, czy źle. Wiadomo, wiedzę treningową i dietetyczną jakoś tam mam, ale zawsze warto spytać kogoś z boku, kto spojrzy, że tak powiem, trzeźwym umysłem, bo im jesteśmy bliżej, tym bardziej głowa fiksuje. Gdzieś możemy zboczyć z toru, a taka osoba z pozycji, powiedzmy, z boku powie nam, czy jest dobrze, czy nie, tak? I ona realnie określi, czy jest dobrze, czy nie, a to nie będzie nasza subiektywna opinia, tylko da nam znać, że tak powiem.
Kulturystyka, ale także każda inna forma aktywności może sprawić, że poczujemy się lepiej, zatem pamiętajmy, w zdrowym ciele zdrowy duch.
Pogoda ma dopisać, dlatego po południu zajrzyjcie pod Basztę Dorotkę. Współorganizujemy tam integracyjny festyn. Będzie ciepła strawa, dużo atrakcji dla dzieci i nie tylko.
Festyn organizujemy w partnerstwie z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Kaliszu w ramach projektu Ministerstwa Rodziny Aktywni na Nowo. Chcemy, żeby uchodźcy z Ukrainy byli aktywni na nowo u nas w Polsce, żeby wyszli już z tej roli uchodźcy tak naprawdę, bo to pierwszą pomoc od nas otrzymali, to schronienie przed wojną, ale ci, którzy zdecydowali się w Polsce i w Kaliszu zostać, jest już dobry czas, żeby po prostu czuli się mieszkańcami, żyli tutaj razem z nami, mieli te same prawa, ale te same obowiązki, stąd też w ten projekt wchodzi aktywizacja zawodowa, nauka języka, no i trochę zabawy, tak jak ten festyn właśnie.
Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji dla całych rodzin, dla osób dorosłych, ale przede wszystkim najwięcej atrakcji będzie dla najmłodszych. Będą oczywiście dwa duże dmuchańce, będą wielkie bańki mydlane, będzie malowanie twarzy, będzie sporo konkursów z nagrodami, ale będzie też oczywiście można coś zjeść. Dla każdego talerz ciepłej zupy, co to będzie, przekonacie się Państwo sami już jutro, a dla każdego dziecka również będą smakowite przekąski.
Nie zabraknie również występów artystycznych. Swój talent pokaże grupa taneczna Sieraszewscy Dance Studio. Będzie również prezentacja dostępnych od ręki aut z salonu naszego partnera, czyli Toyoty Mikołajczak. Będzie też okazja, by pomóc Jagódce. Będzie można oddać stare, niepotrzebne już nam rzeczy, a dzięki temu będzie można pozyskać środki na zakup najdroższego leku świata dla Jagódki. Będzie można również zapoznać się z pracą rodzin zastępczych i dowiedzieć się, co należy spełnić, jakie wymagania należy spełnić, by zostać taką rodziną zastępczą. No, atrakcji będzie naprawdę sporo. Mamy nadzieję, że będzie piękna pogoda, taka polska złota jesień, bo już właściwie jesień zaczynamy. No i zapraszamy. Baszta Dorotka jutro od 15 do 18. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
To będzie festyn integracyjny polsko-ukraiński. Z jednej strony chcemy przywitać Ukraińców, ale z drugiej, co być może ważniejsze, chcemy podziękować w ten skromny sposób wszystkim Kaliszanom, którzy udzielili pomocy uchodźcom z Ukrainy. Wiemy, że czasy nie są łatwe również dla nas Polaków, a potrafiliśmy się podzielić tym, czego może mamy i tak mało, ale też starczyło, żeby i obdarować innych. No i ta pomoc cały czas przecież funkcjonuje.
Mimo że już od jakiegoś czasu było to odczuwalne w powietrzu i widoczne w przyrodzie, to właśnie dziś nad ranem rozpoczęła się astronomiczna i kalendarzowa jesień. Oznacza to, że nasza garderoba musi być nieco cieplejsza, a dni będą stawały się coraz krótsze. Jaka pogoda czeka nas w ten weekend?
Dziś wieczorem na termometrach 13 stopni. Na niebie dużo chmur. W nocy temperatura spadnie do 10 stopni. W sobotę temperatury wskażą 17 stopni. Na niebie przewaga chmur, ale także sporo przejaśnień. Może zawiać mocniejszy wiatr. W nocy zachmurzenie umiarkowane i temperatura spadnie do 9 stopni. Nie powinno już wiać. W niedzielę na słupkach rtęci 15 kresek powyżej zera. Niebo z zachmurzeniem umiarkowanym. Po południu sporo słońca. W nocy na termometrach 12 stopni. Niebo niemal całe zachmurzone. W poniedziałek od samego rana 12 stopni. Niebo z przewagą chmur. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 18 stopni. Lokalnie będzie padał deszcz.
I prognozą pogody kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości. Przypominam o zaglądaniu na portal faktykaliskie.info, a ja już się z Państwem żegnam. Życzę spokojnego jesiennego weekendu.